Dobry wieczór. Krótkie przedstawienie. Wspólnie z Michałem prowadzimy już od roku blog ISOzTEGO, gdzie propagujemy, umieszczamy treści dotyczące systemów zarządzania, ale również systemów zarządzania, które odnoszą się do biznesu, do rzetelnego prowadzenia biznesu w oparciu o standardy ISO i w oparciu również o zdrowy rozsądek. Z mojej strony doświadczenie, które mam jako konsultant, audytor, osoba wdrażająca systemy, szkoląca, prowadząca warsztaty, pozwala mi na spojrzenie z różnych stron na temat zastosowania norm i na temat standaryzacji działań w firmie. Michał, może też dwa słowa o tobie.
Ja również witam bardzo serdecznie, dobry wieczór w zasadzie. Tak jak Magda wspomniała, prowadzimy wspólnie blogi ISOzTEGO i to dla nas jest takie miejsce, platforma, gdzie nie tyle chcemy dzielić się doświadczeniem, bo każdy ma jakieś doświadczenie, gdzie chcemy zachęcać do dyskusji nad przydatnością i praktycznością systemów zarządzania. Coś, co łączy nas wspólnie w opiniach naszych klientów, z racji tego, że jesteśmy audytorami, i trenerami, i konsultantami, to to, że mamy obydwoje podejście biznesowe i to staramy się propagować, żeby raczej nie wdrażać w firmach narzędzi, tylko raczej narzędzia dostosowywać do potrzeb organizacji i firmy, łącznie ze standardami, o których Magda wspomniała, czyli Międzynarodowej Organizacji Standaryzacyjnej, ISO, takie jak 9001 jakość, środowisko BHP, ryzyko, efektywność energetyczna, czy też bezpieczeństwo informacji. No i taki też dzisiejszy webinar, gdzie chcemy pokazać podejście trochę inne, może nie takie bardzo sztampowe i standardowe, do wykorzystania elementu, na przykład jakim jest spojrzenie biznesowe na cały kontekst, ale również i ocena zgodności.
Podstawą tytułu przesłania do tego dzisiejszego webinaru jest artykuł, który jakiś czas temu wspólnie z Michałem umieściliśmy na naszym blogu, w którym pisaliśmy o tym, czy systemy zarządzania w ogóle mają zastosowanie w dzisiejszym zmiennym, niepewnym, dynamicznym świecie i dynamicznej rzeczywistości. Pod artykułem faktycznie w mediach społecznościowych było wiele dyskusji na ten temat. Jedni twierdzą, że VUCA to jest wymysł w ogóle wyssany z palca, nie ma o czym mówić. Inni uważają, że systemy zarządzania w ogóle nie mają zastosowania w dzisiejszym świecie i w dzisiejszych realiach, bo zbyt szybko zmienia się rzeczywistość. Natomiast warto spojrzeć na to, że biznes to przede wszystkim pieniądze, a system powinien dawać optymalizację.
I teraz w dużym uproszczeniu oczywiście spójrzmy na to, jak działa biznes, jak działają firmy. Przede wszystkim ważne jest, żeby podkreślać relacje z klientami, które musimy budować. I tu już w większości branż, w większości przypadków nie wystarczy po prostu wystawić produkt lub usługę i czekać, aż klienci przyjdą. Wiele firm, małych i dużych, buduje długotrwałe relacje z tymi klientami, na których im zależy. Buduje relacje, w ramach których są tworzone wspólne projekty, wspólne rozwiązania, rozwiązywane problemy, które dotyczą zarówno klienta, jak i firmy, o której rozmawiamy. To samo dotyczy również relacji z dostawcami. Też przestaje to być relacja kupię, sprzedam, natomiast zaczyna to być dużo bardziej złożone podejście do prowadzenia biznesu. Prowadząc jakąkolwiek firmę, nie uciekniemy również od wymagań prawnych i innych wymagań, które tejże firmy dotyczą. No i tutaj, żeby faktycznie spać spokojnie i żeby funkcjonować, musimy zapewnić zgodność z tymi wymaganiami zewnętrznymi, które nas dotyczą i z tymi wymaganiami, standardami wewnętrznymi, które sobie założyliśmy. Ja wiem, bardzo prosto powiedzieć, natomiast dużo trudniej zrobić. I warto zwrócić uwagę na to, że faktycznie w tym momencie dobrze jest mieć pewien standard, pewne wytyczne, w jaki sposób to zrobić, żeby o niczym nie zapomnieć. Wracając jeszcze do podstaw biznesowych. Biznes to pieniądze, natomiast do niedawna, właściwie nawet do chwili obecnej, często jest tak, że w firmie osoby zajmujące się systemami zarządzania nie bardzo chcą o tych pieniądzach rozmawiać, a ci, którzy zajmują się finansami w firmie, uważają, że system zarządzania jest tak jakby trochę obok. Napiszcie Państwo może na czacie, jak jest u Was, jak jest z Waszym zdaniem. Natomiast z mojego punktu widzenia nie zawsze, oczywiście, bo bywa różnie, daleka jestem od tego, żeby generalizować. Niemniej często spotykam się z sytuacjami takimi, kiedy zagadnienia systemowe, rozwiązania, które chciałyby wprowadzić osoby, które zajmują się tak zwanym ISO, są postrzegane wyłącznie jako koszty i to niekoniecznie te priorytetowe. Dużo czasu i zachodu wymaga wypracowanie takich rozwiązań w firmie, gdzie widać, że rozwiązania systemowe powodują faktycznie pożądany, jakby tu powiedzieć, przepływ pieniądza, powodują, że firma osiąga zysk. A jakby nie spojrzeć, zysk to jest właśnie miara dodatniego wyniku finansowego, gdzie ważne jest, jakie mamy przychody, ale również ważne jest, jakie mamy koszty spodziewane i niespodziewane. Jeżeli są to koszty zaplanowane, ujęte w budżecie, jesteśmy w stanie faktycznie w pewien sposób skupić swoje postępowanie na tych działaniach, które pozwalają nam na zwiększenie przychodu. Natomiast co jeżeli zdarzą się różnego typu zjawiska losowe, nietypowe, niepowtarzalne, choćby zdarzenie z ubiegłego i tego roku ceny energii, czy różnego typu zawirowania na rynku surowców, zaczynają się wtedy problemy, może się okazać, że niekoniecznie ten zysk wypracujemy. I na to, w jaki sposób budujemy relacje z klientami, oczywiście też mamy wpływ i tutaj też mamy rozwiązania systemowe. Natomiast warto się również szczególnie przyjrzeć kosztom i temu, w jaki sposób nimi zarządzamy. Natomiast ważne jest, żeby zwrócić uwagę na to, że koszty muszą przynosić konkretny rezultat w firmie i faktycznie muszą wpływać w pożądany sposób na to, czy firma wypracowuje zysk. Natomiast jest tu pewna pułapka, bo czasem proste cięcie kosztów powoduje wręcz odwrotne skutki. Czasem wydanie pieniędzy na jakieś rozwiązania, które w perspektywie długoterminowej dają efekty, faktycznie przynosi tutaj podniesienie zysków i warto na to również zwrócić uwagę. Pod koniec mojego tutaj krótkiego wystąpienia pokażę Wam, jak można, patrząc długoterminowo i systemowo, właśnie podliczyć te koszty, zastanowić się, w jaki sposób do nich podejść na konkretnym przykładzie. Natomiast na pewno Państwo też macie swoje doświadczenia, jak czasem proste z pozoru oszczędności spowodowały dodatkowe koszty czy dodatkowe wręcz straty w firmie. Tutaj też bardzo byśmy prosili o przykłady, może się wywołać ciekawa dyskusja, bo na przykład jeżeli zaoszczędzimy na szkoleniach, nie będziemy rozwijać pracowników, okaże się w krótkim czasie, że nie jesteśmy w stanie obsłużyć bardziej wymagających zleceń. Jeżeli zaoszczędzimy na przykład na serwisie maszyn, czy zaoszczędzimy na innych pomocniczych usługach, to też się może okazać, że będziemy mieć w firmie przystoje, że będziemy mieć w firmie problemy i nie zrealizujemy zamówień klientów. Myślę, że każdy z Was może tutaj różnego typu pozorne przykłady pozornych oszczędności przedstawić, pokazać. Natomiast systemowe podejście pozwala nam faktycznie poprzez różnego typu wskaźniki procesowe, różnego typu wymuszenie pewnych działań, planowanie pewnych działań, podejść do tematu inaczej. No bo jakby nie spojrzeć, to już nie jest żadna tajemnica, żadna odkrywcza myśl. Bilans zysków i kosztów, tutaj przychodów i kosztów musi wyjść na plus. W końcu po to prowadzimy biznes, żeby on zarabiał. Natomiast pozorne oszczędności, na przykład nie mam czasu na planowanie, a wszystko zrobimy w trakcie i na szybko, bardzo często powoduje to, że wydajemy pieniądze niepotrzebnie, bądź ponosimy różnego typu koszty nie tylko finansowe, właśnie poprzez związane z chaotycznymi działaniami. Jeżeli nie budujemy relacji z dostawcami, nie wiemy do końca, jak i gdzie chcemy robić zakupy, no to kupujemy tam, gdzie jest w danej chwili. I to bardzo często jest błąd w firmach, kiedy podstawowe surowce owszem są odpowiednio zagospodarowane, natomiast wszelkiego typu na przykład opakowania kupujemy wtedy, kiedy są potrzebne, czy na przykład różnego typu substancje pomocnicze, czy usługi pomocnicze kupujemy w różnych miejscach, u różnych dostawców w zależności od potrzeb. Warto się temu przyjrzeć systemowo, musimy. Kolejnym tematem są odpady. Bardzo często planujemy proces, planujemy zmiany w procesach, planujemy różnego typu ambitne rozwiązania produkcyjne, po czym okazuje się, że ilość i koszty utylizacji odpadów no, mogą nam ten nasz zysk bardzo mocno uszczuplić. W leanowym podejściu i systemowym również bardzo często mówimy też o porządkach. Tutaj pół żartem, pół serio, swego czasu pracując jako pracownik etatowy w dużej firmie produkcyjnej, słyszałam o sobie, że to jest ta pani od sprawdzania porządków na hali produkcyjnej. Z jednej strony zabawne, a z drugiej strony, jeżeli w firmie wygląda tak jak w wielu firmach produkcyjnych, gdzie nie mamy wyznaczonych miejsc na poszczególne elementy wyposażenia. Nie wiemy, gdzie co jest, nie wiemy, gdzie są jakie dokumenty. Na dyskach firmowych jest też często różne zamieszanie i o tym też warto powiedzieć. Okazuje się, że mnóstwo czasu tracimy na szukanie narzędzi, na szukanie materiałów, które zawieruszyły się w magazynie, na szukanie dokumentów, na dochodzenie, gdzie co jest, być powinno. Tu również systemowe podejście może wiele rzeczy rozwiązać, uporządkować. Oczywiście wymaga to czasu, wymaga to zaangażowania, ale podpowiedź znajdziemy w normach. Kolejnym tematem, na który warto zwrócić uwagę a propos zmiennego świata i dynamiki tego otoczenia, w którym musimy funkcjonować, to jest dżungla prawna przedsiębiorcy. Ręka w górę, kto nigdy nie miał problemu, jak szybko dostosować się do niespodziewanej zmiany w przepisach. Zdarza Wam się tak w firmach? Bardzo proszę o takie informacje. Natomiast wśród klientów, z którymi współpracuję, wśród klientów, z którymi mam kontakt, zdarza się to może nie często, ale regularnie. Natomiast normy, standardy dotyczące zarządzania regulują nam różne obszary funkcjonowania firmy, czyli wymagania zarówno prawne, jak i wymagania standardów, jak i wymagania przyjęte dobrowolnie przez organizację muszą być nadzorowane i muszą być w konkretny sposób wprowadzone w strukturę działania firmy. Jeżeli nie podejdziemy do tego systemowo, może się okazać, że w każdym z tych tutaj wymienionych obszarów ktoś oczywiście z tematem się zajmuje, natomiast w dużym odosobnieniu. Często jest tak, że na przykład sprawozdawczość czy środowiskową, czy gusowską, czy inną realizują konkretne wyznaczone osoby, ale jeżeli nie ma mechanizmów pozyskiwania danych, jest to droga przez mękę. Często jest tak, że ktoś tworzy dokumentację, zasady, formularze, natomiast jeżeli to robi jedna konkretna osoba bez wsparcia tych, którzy później będą korzystali z tej dokumentacji, mogą wyjść rzeczy dziwne. Jeśli w przypadku incydentów, awarii, wypadków czy innych problemów rozwiązywaniem tego tematu, poszukiwaniem przyczyn, dokumentacją zajmuje się jedna dedykowana osoba, a nie wszyscy, którzy są zaangażowani, może się okazać, że nigdy nie usuniemy przyczyny i mamy systematycznie powtarzające się awarie czy problemy produkcyjne.
Natomiast biorąc pod uwagę różne podejście do norm, do standardów, różne opinie o standardach ISO, warto się zastanowić nad takim trochę, jak to w ISOzTEGO, pół żartem, pół serio tytułem do każdej z norm, do każdego tematu. Jeżeli mówimy o ISO 9001, możemy powiedzieć, że jest to włączenie stałej kontroli i nadzoru w odniesieniu do jakości wyrobów i usług i wymagań klienta. Systemowo i systematycznie sprawdzamy, w jaki sposób realizowane są te zadania, które wpływają na jakość naszych produktów, naszych usług i systematycznie sprawdzamy, jaką opinię o naszej firmie mają klienci, do których docieramy bądź chcemy dotrzeć. Jeśli chodzi o ISO 14001, tutaj najprościej mówiąc chodzi o to, żeby we wszystkich procesach, które wpływają na środowisko, były uwzględnione te wymagania, które pozwalają na uzyskanie zgodności z wymaganiami prawnymi, znów z wymaganiami klienta, bo klient coraz częściej życzy sobie faktycznie różnego typu deklaracji związanych ze środowiskiem i z wymaganiami wszelkich zainteresowanych stron, które mogą nas dotyczyć. Jeśli chodzi o ISO 45001, tutaj można bardzo prosto napisać, że w oparciu o ten standard tworzymy kulturę organizacyjną w taki sposób, żeby każdy w firmie czuł się bezpiecznie i wiedział, jak w pracy dbać o swoje zdrowie, żeby zachować je jak najdłużej. Brzmi górnolotnie pięknie, owszem, ale wiemy wszyscy, że bardzo często o tym zapominamy. No i ISO 50001, z energii korzystamy wszyscy. Tutaj jak rozmawiam podczas szkoleń, podczas różnego typu spotkań, to czasem zadaję prowokacyjne pytanie, czy wyobrażacie sobie funkcjonowanie swojej firmy bez energii? W dzisiejszych czasach byłoby to praktycznie niewykonalne. Natomiast jeżeli zapytam, czy każdy z Was wie, w jaki sposób efektywnie korzystać z energii, która jest dostarczona, no z tym już jest gorzej. Natomiast tutaj podejście oparte o wymagania ISO 50001 znacząco potrafi poprawić zasady działania firmy w tym temacie. Obiecałam przykład, więc krótko na temat bardzo życiowego przykładu dotyczącego zastosowania standardów i Może też trochę powiem o niezastosowaniu standardów i konsekwencjach finansowych i innych, jakie pojawiły się w firmie. Z racji tej, że jest to jeden z moich klientów, nie mam zgody na podanie konkretnie, co to jest za firma. Natomiast firma zajmuje się produkcją powłok ochronnych, powłok przemysłowych dla różnych branż przemysłu. Mówiąc krótko i w skrócie dla niechemików, mają różnego typu substancje i proszki, mieszają je w taki sposób, żeby można było nałożyć trwałą powłokę o konkretnych właściwościach. I cóż, firma jak firma, jak każdy z przedsiębiorców, przede wszystkim analizuje koszty stosowania komponentów do wyrobu. Od tego zależy koszt wyrobu, od tego zależy koszt faktycznie ich funkcjonowania. Natomiast funkcjonują po to, żeby uzyskać produkty, dzięki którym można nałożyć powłoki takie, które są zgodne z wymaganiami klienta, również zgodnie z wymaganiami prawnymi dotyczącymi różnego typu standardów. Natomiast w interesie firmy jest optymalizacja kosztów związanych z produkcją, o czym mówiłam, wszystko jest to ważne. Co się okazało? Okazało się, że prężny dział handlowy znalazł nowego dostawcę, który oferuje praktycznie prawie to samo, ale taniej. Tutaj z naciskiem na prawie, no niemniej oferowany surowiec jak najbardziej spełnia podstawowe wymagania, jeśli chodzi o jego właściwości chemiczne i jak najbardziej jest możliwe wyprodukowanie takiego wyrobu, jak się spodziewamy. Częściowo natomiast nie do końca firma przeanalizowała otoczenie biznesowe pod kątem tego nowego surowca. Owszem, sprawdzono, czy produkt będzie spełniał wymagania klienta, czy z tego surowca można wyprodukować to, czego się spodziewamy. Sprawdzono, czy surowiec posiada odpowiednie atesty, czy są spełnione wymagania prawne dotyczące substancji chemicznych. Służby BHP sprawdziły faktycznie, czy jest to produkt bezpieczny i możemy go stosować. Ustalono cenę i termin, ustalono parametry jakościowe, te podstawowe i zgodność z wymaganiami prawnymi. Jakie ryzyka były nie do końca oszacowane w tym przypadku?
Skupiono się na podstawowych wymaganiach chemicznych tegoż surowca, bardzo skupiono się na kosztach, umiarkowanie skupiono się na wszystkich parametrach dokumentacyjnych. Zdecydowanie ważny był atest i ważna była karta charakterystyki, to co jest istotne z punktu widzenia firmy. W dużym znowu uproszczeniu procesy, które były zaangażowane we wprowadzenie nowego surowca, to były procesy, które dotyczą zakupów, dotyczą produkcji wyrobu z tego surowca, no i proces, który jest związany z kontrolą, badaniami i wystawieniem dokumentacji jakościowej wyrobu. I znowu skupiono się na najprostszym temacie. Dla zakupów ważna była specyfikacja surowca, ważna była specyfikacja tych podstawowych właściwości chemicznych, w oparciu o którą pozostawiono parametry procesu, no bo przecież wszystko się zgadza. I wymagania jakościowe oczywiście były zgodne z wymaganiami wcześniejszymi klienta i z wymaganiami norm, standardów, które dotyczą tego wyrobu. Co się okazało? Szczęśliwie w pewnym momencie pojawiły się wymagania systemowe, wskaźniki dla procesów, niemniej było już to odrobinę po czasie i okazało się, że jak po okresie wyznaczonym przez system zarządzania, był to w tym przypadku kwartał, czyli 3 miesiące stosowania tego nowego surowca, podliczono wskaźniki i okazało się, że koszt na jednostkę surowca owszem jest świetny. Czas produkcji na jednostkę wyrobu okazał się fatalny, bo okazało się, że pewne balasty i dodatkowe domieszki do tego surowca powodują, że trzeba dużo dłużej mieszać składniki, mówiąc w skrócie, żeby otrzymać pożądaną jakość. Co ciekawe jeszcze, z racji tej, że proces jakościowy również poza wynikami badań, wynikami prób, również prowadził statystykę dotyczącą ilości prób na cykl produkcyjny do czasu, aż uzyska się pożądany efekt, okazało się, że ilość tych prób na cykl produkcyjny była czterokrotnie większa niż w przypadku wcześniej stosowanego surowca, co też się wiąże z dodatkowymi kosztami, o których wcześniej nie pomyślano. Jeśli chodzi o czas produkcji, to również zaniepokoiło osoby analizujące wyniki czas pracy pracowników, wykorzystanie maszyn i przede wszystkim wykorzystanie energii na dużo dłuższy proces produkcyjny. I znów po podsumowaniu kosztów odniesionych do tychże wskaźników okazało się, że tańszy surowiec wcale nie okazał się tańszy w produkcji. Dzięki temu, że w firmie późno, bo późno, niemniej pojawiły się pewne zestawienia niejednoznacznie wprost pokazujące faktycznie wszystkie koszty związane ze zmianą surowca, to po tej 3-miesięcznej próbie stwierdzono, że faktycznie nie ma sensu czasem właśnie taka prosta, ale pozornie spektakularna oszczędność, bo jak podsumowano wszystkie koszty i jeszcze przypisane problemy, które wymagały dodatkowego nakładu pracy, bo okazało się, że recepturę przy zmiennym surowcu odrobinę trzeba zmodyfikować, co również się wiąże z modyfikacją procesu, z dopilnowaniem pracowników z różnego typu pomyłkami, że trzeba dobrać parametry procesu, wyższą, niższą temperaturę, ilość obrotów i tak dalej. To też się wiąże z dodatkowymi kosztami, że również nadzór nad procesem musi być zwiększony, bo trudno wymagać od operatora, żeby zwrócił uwagę na wszystkie parametry, które są istotne. Również okazało się, że firma musi wprowadzić zmiany w karcie charakterystyki, którą wysyła, bo z właściwości nie do końca gotowego wyrobu pod kątem jakościowym jak najbardziej spełniały wszystkie wymagania. Natomiast pod kątem bezpieczeństwa stosowania i pod kątem wymagań środowiskowych, utylizacji tego, później resztek opakowań i tak dalej, jednak pewne zmiany były. Okazało się, że faktycznie z jednej strony system zarządzania pozwolił na to, że podsumowano 3-miesięczne zmiany i faktycznie dzięki wskaźnikom, dzięki rozwiązaniom, które już istniały, można było wycofać się z nie do końca trafionej zmiany. Natomiast doświadczenie to pokazało również tak zwane dziury w systemie zarządzania i osoby zarządzające firmą doceniły faktycznie te rozwiązania, które wcześniej, nie czarujmy się, nie do końca były poważane i bardzo w zaangażowany sposób stosowane, bo okazało się, że dzięki faktycznie wyciągnięciu tego typu problemów firma uniknęła w długoterminowej perspektywie niepotrzebnych kosztów.